Cześć. Postanowiliśmy zrobić małe podsumowanie ostatniego roku z kosztami. Oczywiście jeszcze nie zaczęliśmy się budować, a koszty są no, znaczące. To może być dla paru z Was y, jakaś taka granica, gdzie nie bierzecie tego pod uwagę, co trzeba zrobić przed y, rozpoczęciem samego, samej budowy. Y, <clears throat> Dużo ludzi pyta o to, jakie są koszty za S S Z, za S S O i tak dalej. No tam wychodzi dwieście, trzysta czy czterysta tysięcy, zależy kto buduje i jaki projekt. No a nikt nie bierze pod uwagę tego, że na przykład do, do działki trzeba zrobić dojazd, czy, czy ogólnie ją uprzątnąć, czy zniwelować i takie tam inne rzeczy, jak na przykład nawet same przyłącza, które e, trzeba wykonać, że tutaj wychodzi pięćset złotych, tysiąc złotych, dwa tysiące złotych, no i to wszystko tak się dodaje i potem mamy niezłą sumkę. A więc tak, podsumowanie, nasze podsumowanie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest tak. Kupiliśmy działkę trzydzieści pięć arów za siedemdziesiąt sześć tysięcy osiemset dwadzieścia jeden złotych i to jest wraz z kosztami takimi jak cały notarialnymi. Potem zrobiliśmy badanie geotechniczne, coś co naprawdę trzeba wykonać przed zakupem działki. My to niestety zrobiliśmy po zakupie działki. Co prawda nic w nim takiego nie wiadomo jakiego nie wyszło. Dowiedzieliśmy się parę rzeczy. Badanie geotechniczne my zapłaciliśmy tysiąc dwieście złotych, to jest za trzy odwierty na głębokość trzech metrów. I te, te ceny u nas na Małopolsce wahały się pomiędzy tysiąc dwieście a chyba dwa i dwa osiemset, jakoś tak. Więc i to były takie same badania, trzy odwierty na głębokość trzech metrów w trzech różnych miejscach i to, i to tyle. Więc tutaj trzeba uważać właśnie na te ceny. Projekt domu zakupiliśmy, plus zrobiliśmy jeszcze kopię tego projektu, takie swoje do, jako brudnopisy tak naprawdę, żeby móc bazgrzeć po nich i tak dalej. Projekt domu wraz z zmianami, bo kupowaliśmy od razu zmieniony od Modern House, to sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa złote plus kopie, to jest dwieście sześćdziesiąt trzy złote. złote. No i to wszystko już było zrobione, że nasz architekt adaptacyjny nie musiał zrobić żadnych zmianek i tak dalej. Adaptacja, docelowo zapłacimy jedenaście tysięcy. Na razie daliśmy tylko tysiąc złotych, więc adaptacja projektu będzie dopiero w tym roku, więc ta kwota się zmieni.
Geodeta dwa tysiące siedemset to jest mapa do celów projektowych plus wyznaczenie granic działki. Ta kwota, jeśli byśmy kupowali to osobno, czyli na przykład najpierw mapa do celów projektowych, a potem na przykład wygraniczenie działek, czy tam na odwrót, to byśmy zapłacili około trzech i pół tysiąca. Tutaj jak że wszystko jest razem, no to tam dostaliśmy dość sporą zniżkę. Przyłącze wod-, wodociągowe tu jest ze wszystkimi materiałami, które ja kupiłem, które, które daliśmy za zrobienie przyłącza, to jest trzy tysiące sześćdziesiąt osiem złotych. R B K do przyłącza, em, energetycznego to jest sto sześćdziesiąt pięć złotych. Siatka leśna na ogrodzenie sto metrów to jest dwieście szy-, dwieście pięćdziesiąt złotych. Skoble sześćdziesiąt pięć złotych. Tu niestety kupiłem pięć kilo, bo nie wiedziałem, ile będzie potrzebne i tak naprawdę nam zostały cztery kilo, albo nawet więcej niż cztery kilo, więc tutaj ten koszt taki niepotrzebny troszeczkę. Stemple i deski, to deski były na zrobienie bramy i stemple dookoła całego, całej posiadłości, znaczy no, dookoła budowy, bo posiadłość jest znacznie większa niż to, co ogrodziliśmy. czterdzieści pięć stempli i osiem desek po trzy metry, to było dwieście pięćdziesiąt złotych. Stemple, jak coś, jakbym ch-, miał tutaj doradzić, to szukajcie po cztery złote, bo ludzie próbują używane stemple ku-, sprzedawać po osiem dziesięć złotych, gdzie to jest cena, gdzie do leśnika pójdziecie i on wam sprzeda po sześć nówkę nieużywaną nigdy. Więc celujcie w stemple po cztery złote. Wypożyczenie przyczepy i wiertnicy to jest właśnie do zrobienia ogrodzenia sto siedemdziesiąt pięć złotych. Wiertnica była wypożyczana dwa razy. Jed-, raz było, przyczepa kosztowała chyba coś koło trzydziestu złotych. Jedna wiertnica kosztowała siedemdziesiąt i potem jeszcze pięćdziesiąt, coś jakoś tak, jakoś to się tam dodawało. Nie pamiętam, ile ko-, dos-, dokładnie kosztowała przyczepa. Blaszak wraz z montażem to jest dwa tysiące złotych, oczywiście blaszak musi być. Płyty chodnikowe pod blaszak to jest tysiąc czterdzieści trzy złote. Piasek dwadzieścia dwie tony, tutaj ten piasek, y, był, y, pod blaszak, on był też pod wjazd, y, na budowę, znaczy na całą działkę. Zagęszczarka pięćdziesiąt złotych, droga dojazdowa, y, tutaj jest z koparką, y, to było dwa tysiące siedemset złotych, to tylko za koparkę jest. Ym, w tym wyrywanie korzeni i wykop pod blaszak, y, więc generalnie koparkowy wykorytował nam wjazd na działkę, ym, zasypał go kruszywami, oczywiście trzeba było zagęścić, wykopał nam jeszcze, zebrał humus, y, tam gdzie blaszak miał stać, y, i do tego wykopał naprawdę dużo korzeni. Y, to kosztowało dwa tysiące siedemset. Potem znowu piasek, dwadzieścia dwie tony, siedemset złotych.
Kruszywo trzydzieści sześćdziesiąt i zero trzydzieści, więc to jest na wjazd właśnie na, na działkę, to jest sześć tysięcy osiemset złotych. Tu troszeczkę przepłaciliśmy i, i tutaj jest właśnie, kupowaliśmy to na ostatnią chwilę i trzeba niestety było kupić to, co było i przepłaciliśmy na każdej ciężarówce cztery ciężarówki po trzysta złotych niestety. Geowłóknina drogowa trzysta gram, sześćset dziewiętnaście złotych, tu jest, ona jest na całym wjeździe, specjalnie jest dwa razy grubsza niż normalnie, po to, żeby te ciężarówki jednak tego tam za bardzo nie wgniotły w ziemię. I teraz tak, rębak i przyczepka. Rębak był potrzebny do zmielenia wszystkich tych krzaków, gałęzi, cokolwiek tam powycinaliśmy. To było dwieście pięćdziesiąt złotych. Podkaszarkę kupiliśmy nową z Allegro, bo wiedzieliśmy, że jej będziemy używać non-stop. To było czterysta dwadzieścia pięć złotych i wydaje mi się, że ona już się zwróciła. Plac budowy, czyli ten plac, gdzie będziemy wszystko przetrzymywać, gdzie będziemy wszystko skręcać, zbijać i tak dalej. Budowlańcy sobie będą przetrzymywać różne rzeczy. Eee, tak, to było rębak, chwileczkę, plac, koparka. To niestety tu nas koparka za prawie taki sam wjazd kosztowała cztery tysiące trzysta. Już w poprzednim filmiku mówiliśmy o nierzetelnym koparkowym, który przyjechał na dwie koparki i po prostu no w kulki leciał z nami i, i tyle. I zapłaciliśmy mu za nieskończoną pracę dwa tysiące siedemset i, i to po prostu była tragedia jakaś. Całe szczęście nasz koparkowy przyjechał i po prostu wszystko naprawił. To też na poprzednim filmiku. Gruz drogowy zapłaciliśmy tysiąc dwieście pięćdziesiąt. To jest cztery, cztery wywrotki po dwadzieścia dwie tony. Tu myślę, że mogliśmy trochę, za, znaczy tak, od, już zaoszczędziliśmy dużo na nim, bo to jest naprawdę bardzo fajny gruz, który no za bardzo, no, jest używany przy głównych drogach, więc no, on jest jednak fajny, no ale mogliśmy taniej za niego zapłacić, bo jednak firma, która robiła drogę niedaleko nas, musiała ten gruz wywozić naprawdę gdzieś tam daleko. No i nie dość, że do nas wywieźli, mieli bliżej, na paliwie zaoszczędzili, to jeszcze nas skasowali. No ale no co zrobić, no my mamy, my jesteśmy zadowoleni, bo mamy tanie kruszywo, a i tak musieliśmy je kupić i tak, więc jest to jest. Geowłóknina pod ten właśnie plac, sto pięćdziesiąt gram, trzysta osiemdziesiąt cztery złote. Kruszywo zero trzydzieści to jest, żeby tylko wyłożyć górę tego, co te, na, na tym gruzie drogowym. tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, o, tak? tysiąc trzysta pięćdziesiąt, dobrze.
Złotych za to kruszywo zero trzydzieści i piasek znowu dwadzieścia dwie tony siedemset złotych. A więc tutaj podsumowanie, koszty wraz z zakupem działki to jest sto piętnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt złotych. Koszt bez działki, czyli za same takie rzeczy, które trzeba było zrobić, żeby można było w ogóle zacząć tą budowę, to jest trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Więc ten koszt jest, no te czterdzieści tysięcy akurat w naszym wypadku trzeba było liczyć. Jeśli masz płaską działkę z dobrym dojazdem, czyli wszystko zrobione, przyłącza są, no to, no to ten, ten koszt pewnie byłby niższy, ale mi się wydaje, że nawet jeśli wszystko jest zrobione, to i tak pewnie z dwadzieścia tysięcy trzeba wsadzić, żeby móc zacząć tą budowę, żeby w ogóle to było użytkowe. Rzeczy, które zrobiliśmy od samego początku zakupu działki, to wycięcie wszystkich krzaków, krzewów, jakichś drzewek, samosiejek i tak dalej, wykopanie tych wszystkich korzeni. Z przodu przed działką usunęliśmy bardzo dużo takich zarośli, takiej tak zwanej babichy, która po prostu zarastała tam już od trzydziestu lat i jak robili nową drogę, akurat dojazd do, do tego kawałka ziemi, który my mieliśmy, ta gmina jak robiła, robiła asfalt, to drogowcy niestety to wszystko przewalili na naszą stronę, no i my teraz już to całkowicie wyczyściliśmy i już tam nic nie ma. Kolejna rzecz, to, którą robiliśmy, no to postawienie tego blaszaka, no to dla nas było bardzo ważne. Chcieliśmy też, żeby to wszystko było ogrodzone, bo y, są takie śmieszne rzeczy w polskim prawie, że musi być to ogrodzone, to po pierwsze, po drugie, jakby ktoś na przykład coś ukradł z budowy i by przeszedł przez tą leśną y, siatkę, gdzie to nie, to, to jest bardzo proste przejście przez nią, wystarczy po prostu szarpnąć, ona sama spadnie. No to, to, to się liczy jako ogrodzenie. Jeśli by tego ogrodzenia nie było, ktoś by wszedł na działkę i po prostu sobie wziął, nie wiem, szpadel i sobie z nim poszedł, to to teoretycznie nie jest kradzież. Jeśli ktoś przeszedł przez ogrodzenie, to wtedy jest to kradzież. E, więc tak też z takich punktów widzenia też to porobiliśmy. O, kamera mi się wyłączyła. Ta cała działka się przekształciła z jednego wielkiego buszu na po prostu bardzo ładny teren. No teraz troszeczkę jest błota na nim, no bo koparka rozjeździła. No ale to się trzeba tego spodziewać, jak jest ziemia i woda.
E, No, no i na koniec takiego newsa mam. E, Już wszystko jest pozałatwiane z e, pozwoleniem na budowę. Jeszcze tylko no, czekamy na pozwolenie na budowę, ale już wszystkie papiery poszły, te, które miały iść, i mamy nadzieję, że drugi, druga połowa marca będziemy już zaczynać, będziemy wszystko kopać i tak dalej. Więc zapraszam do subskrypcji. E, Będziecie mogli z nami po prostu przeżywać tą całą budowę, może się czegoś nauczycie, my się też będziemy uczyć. E, No, no i zobaczymy dalej.